Nazywam się Józef Hendzel. Urodziłem się na wsi Chechły w 1933 roku. I najazd Niemców na Polskę i tutaj na Ropczyce pamiętam dosyć dobrze. W mojej rodzinie byli ludzie, którzy byli patriotami, dosyć należeli do AK i walczyli w tej formacji z Niemcami. Pamiętam dobrze, jak była pacyfikacja wsi Chechły. Przyjechali w nocy i zebrali coś około 37 mężczyzn z Checheł, których odwieźli do Rzeszowa. Ci ludzie już nie wrócili. Część ich zostało rozstrzelanych w Dębicy, a resztę byli nawet i w Oświęcimiu, i w innych obozach.
Utrwalone, zachowane.
No ja się zajmowałem trochę, widziałem ten pożar i tak dalej, jak się paliło tam. No i tak w rozmowach uczestniczyłem, to znaczy uczestniczyłem w zebraniach na Chechłach i rozmawialiśmy z tymi ludźmi, którzy tam byli, i z tymi, z tymi rodzinami, których aresztowali w tym czasie Gestapo. Rozmawialiśmy, no i chciałem, żeby to ktoś to z tym się zainteresował i żeby to ujrzało światło dzienne, żeby ludzie wiedzieli, jak postępowali niektórzy Polacy, współpracownicy Gestapo, no i w czasie okupacji Niemcy. Pochowany tu na cmentarzu.
Ma swój grób, tak?
Tak, ma swój grób, tylko że w tej chwili, przedtem to widziałem, który grób jest, a teraz gdzieś tam grobowce porobili, rodzina, i nie spotkałem się z tą rodziną w czasie, gdy byli na cmentarzu. Zresztą w tej chwili to ja już ich nie znam. Także tego. I tam szukałem tego grobu, ale nie ma, nie widać było w tym miejscu, żeby był. Bo tak to był grób i była tablica, a teraz to postawili tam jakiś, no, grobowiec i prawdopodobnie w tym grobowcu rodzinnym jest pochowany.